Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale beautylokum, z tej strony Edyta. Moi drodzy, mam już zamówienie z katalogu lipcowego. Mam nadzieję, że będziecie ciekawe, co ja i moje klientki zamówiłyśmy na początku lipca. E, powiem Wam też, chciałam Wam zwrócić uwagę, że już kartony zmieniły swój wygląd. Zobaczcie, teraz jest tutaj ta y, zapowiadana Faraway Shine, ale też są, jest zapowiedź jakby zmiany pudełeczek, opakowań w ogóle, buteleczek tych Farawayek. No i mamy tutaj właśnie tą Faraway Shine, także to czekamy na wrzesień z niecierpliwieniem, ale już jak zdążyłyście się zorientować, zmiana pudełeczek jest. Dobrze, kochani, ja już otworzyłam tą, tą paczkę, bo chciałam zobaczyć, czy jest tam jedna rzecz dla mojej koleżanki, ale nic więcej już nie sprawdzałam, nie wyjmowałam, czekałam na Was. Bardzo się cieszę, bo akurat jeszcze przed urlopem, przed wyjazdem dotarła do mnie paczka, więc mówię, dobrze, zaraz nagram e, krótki odcinek i powiem, co mam. Dobrze, więc słuchajcie, na początku trzy klasyczne podstawowe wersje Today Tomorrow Always, wersja Today, pięćdziesiąt mililitrów, trzy razy. Tu widzę w zestawie Eve Become, czyli ten nasz sławny motylek, to piękne opakowanie, ta buteleczka w kształcie motyla. E, czyli mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów wody perfumowanej, mamy balsam perfum-, perfumowany i do tego perfumetka dziesięć mililitrów. O, to wszystko tworzy taką e, całość. Tak, możemy komuś e, dać w prezencie. Naprawdę e, bardzo ładny zapach, delikatny, taki wiosenno-letni powiedziałabym. E, ja myślę, że po prostu tą perfumetkę wezmę sobie na wyjazd. Jutro jadę na wczasy, to znaczy w, w nocy z, <laughs> z wtorku na środę, więc nie będę brała całego jakiegoś opakowania dużego perfum. Myślę, że ze dwie perfumetki wrzucę do, do torebki, żeby po prostu nie obciążać za dużo bagażu. E, dobrze, słuchajcie, teraz mam tutaj Attraction Desire, to jest ten z paloną wiśnią, o ile się nie mylę, ale chyba się nie mylę. Ten taki najmocniejszy czerwony zapach. E, też pięćdziesiąt mililitrów i to jest wersja damska. Moi drodzy, pamiętacie, jak się roz-, e, rozpływałam nad zapachem Incandessence Summer Glow? Powiem Wam, że już nie mam tamtej buteleczki, bo ją sprzedałam. Tak się zakochała w niej moja klientka, że ja dla siebie musiałam kupić kolejne opakowanie. No i to jest dla mnie, więc ja to od razu rozpakuję. Jeszcze tym, co nie widzieli filmików wcześniejszych z nowości, to pokażę, jak wyglądają. Pisałyście mi w komentarzach w poprzedni-, w poprzednim filmiku, że naprawdę ten nowy Incandessence skradł Wasze serca. No oczywiście mam problem z otwarciem poprawnym, ale okej. O, ci, co jeszcze nie widzieli, to proszę bardzo. Tak wygląda właśnie buteleczka Incandessence Summer Glow. Piękny niebieski, turkusowy kolorek. Ja, ja już się tutaj zacznę pryskać. Mm.
Tak, ja tutaj czuję kwiatki, czuję tu kwiatki, czuję tu cytrusy. Naprawdę fajny, ciekawy zapach. Bardzo odbiega od wersji podstawowej Incandessence moim zdaniem, ale tak jak mówię, swoją wersję sprzedałam, <laughs> więc już musiałam sobie kupić ponownie e, opak- jedno opakowanie, bo nie miałam w domu ani jednej, a na wakacje się przyda. <laughs> Fajna jest. Słuchajcie, zamówiłam też sobie z Focusa tą dużą e, wersję, to znaczy to jest jako nowość opisywane, ale nowość, e, chodzi tutaj o pojemność, bo nigdy nie było tego żelu białej lilii jaśmin w wersji takiej siedemset dwadzieścia mililitrów z pompką, e, dlatego ja już sobie wzięłam ją. E, wiecie, że ja uwielbiam te właśnie żele, ale używam je jako mydła do rąk w płynie po prostu. Kładę taką butlę przy zlewie, na ym, w łazience, przy umywalce i po prostu korzystam sobie z takich dużych pojemności. Bo te małe dwieście pięćdziesiąt to mi się po prostu mega szybko kończą, a ten siedemset dwadzieścia, no to, to, to naprawdę sporo postoi. I można myć ręce, a e, są bardzo dobre, nie wysuszają e, rąk, bo są z gliceryną te nasze żele Senses, więc no ja już się do nich bardzo, bardzo przyzwyczaiłam. Dobrze, kochani, co my tu mamy? Coś z Focusa. Wiecie, Focus to jest taka gazetka dla e, klubowiczek. Oczywiście zachęcam Was bardzo serdecznie do za-, zrobienia sobie takiego konta w klubie Avon. Zawsze link jest pod moim filmikiem, żebyście trafiły do mnie, do mojej drużyny klubowiczek. I to jest na przykład właśnie Focus na sierpień, tak? Z każdym nowym zamówieniem dostajecie Focus na kolejny miesiąc plus katalog darmowy. Jeżeli potrzebujecie więcej Focusów, więcej katalogów, to wtedy możecie sobie oczywiście domówić przy okazji składania zamówienia. Natomiast to jest właśnie Focus i z Focusa, tylko że lipcowego, bo to jest sierpniowy, zamówiłam sobie no, perfumy, które będą chyba już wycofywane z tego co wiem. To będzie Rare Onyx. W fajnej cenie one jeszcze są teraz w Focusie, e, więc kupiłam dwa. Ostatnio też miałam, ale jak powąchała jedna moja klientka, to też go już zakupiła ode mnie, więc już nie miałam w domu, więc wzięłam dwie sztuki na wypadek. One są, słuchajcie, takie bardziej, wiecie, na jakąś imprezę, jakieś wesele, ewentualnie na jesień, na zimę, bo są takie mocne, ciepłe, otulające. Um, one tworzą ogon, także to nie są takie na taki upał jak dzisiaj, wiecie, żeby się spryskać i iść do miasta. E, To są takie zapachy na e, jakieś większe imprezy, powiedziałabym. Dobra, i też z Focusa wzięłam sobie Faraway Rebel i Diva, bo ta Diva już będzie też chyba wycofywana. Pokażę Wam buteleczkę.
Właśnie, będzie wycofywana, więc ja sobie wzięłam, tak żeby po prostu później mieć kiedyś, żeby wrócić do tego zapachu, bo on mi się podobał. Um, czekajcie, no też oczywiście, ok, dobra, otworzyłam. Tak wygląda buteleczka, piękny taki um, malinowy kolorek. E, I wiem, że ona jest słodkawa, ale mniej chyba słodka niż po prostu sama Rebelka. Choć czy jeszcze bardziej słodka? Nie wiem. Ale to jest zdecydowanie na zimę, albo bardzo wieczny e, letni e, dzień, ale nie taki upalny właśnie, to samo co w, z tym zapachem. Tak, można sobie zdecydowanie zostawić ją na wczesną jesień, wczesną e, zimę. Także ja e, utożsamiam się właśnie z tym zapachem e, na, na takie wieczne, chłodniejsze dni. <laughs> Tak, czyli Rebel, Rebel Diva. Możecie cały czas ją jeszcze w fokusie lipcowym dorwać, słuchajcie. Dobrze, mój ulubiony kremik, y, zapas, bo już mi się kończy. E, podwójny liftingujący z ceramidami, najlepszy krem pod oczy, jaki do tej pory używałam. Ja się nie boję stwierdzić, um, użyć takiego stwierdzenia, najlepszy. Wy też wiem, że lubicie. Dobrze, mamy jeszcze męską Individual Blue. E, Premier Lux, Premier Lux chyba zamawiałam w ubiegłym katalogu, natomiast one były niedostępne i teraz po prostu dosłano mi jako brakujący produkt z poprzednich zamówień. Także ona się znalazła u mnie w... To jest też bardzo mocny zapach, to albo się go kocha, albo nienawidzi, ale są na niego klientki, więc ja też mam taką klientkę, która właśnie na niego czeka już od miesiąca, bo wtedy nie było w magazynie. Dobrze, mamy tu też szminkę Rich Supreme, czy to jest matowa? Tak, ultra mat, nie dla mnie, więc nie otworzę, ale tak wygląda tutaj na opakowaniu. Dobrze, i teraz mamy też krem do pięt z kwasami A H, ogólnie zmiękczający zrogowacenia i odciski. No właśnie, więc no nie tylko na, mm, na pięty, ale też i na całe stopy, tak? Bo odciski mogą nam się tworzyć również przy, w okolicach palc, palców, <laughs> palc, Boże, w okolicach palców, <laughs> przepraszam. Wiecie, za gorąco, już te ponad trzydzieści stopni to już, już troszeczkę inaczej myślę. Dobra, więc to. No i próbeczki, tak, dołożono mi próbeczki Incandessence właśnie Summer Glow, nowość, Summer Sparkle i też nowość Blissful, czyli to jest ta woda kolońska, tak, o zapachu gumy balonowej, z różowego cukru i Sparkling Lemon, czyli takiej roz, roziskrzonej pomarańczy. Tak, mam te trzy próbeczki u siebie. No i katalog oczywiście na nowy Na nowy miesiąc, na sierpień. Tak, w każdym zamówieniu dostajecie gratis jedną sztukę katalogu i jedną sztukę Fokusa. Um, tak jak mówię, bardzo chętnie Was będę widziała u siebie w drużynie, żebyście sobie też mogły dla siebie zamawiać, nie szukały gdzieś konsultantki po świecie, tak, a po prostu y, kosmetyki Wam mogą przyjść prosto do Waszego domku, czy do paczkomatu, do różnych innych punktów odbioru, do Żabki, więc bardzo, bardzo serdecznie Was do siebie zapraszam. Czekają niespodzianki za zamówienia oczywiście. Y, no to kończę, kochani, miłego urlopu. Ja też już jadę na urlop niedługo, więc do następnego nagrania. Cześć, pa!